Daniel Salardi. Daniel Salardi, C S W T V. Dobry wieczór. Jesteśmy w pawilonie przed Centrum Sztuki Współczesnej i w, jesteśmy też w trakcie cały czas Zielonego Jazdowa. Dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć projekt Francisa Thorburna Wehikuł jedenaście Amfibia, wykonany z materiałów pochodzących całkowicie z recyklingu. Do tego był tutaj jeszcze targ warzywno-owocowy, oczywiście ekologiczny, a Marta Gessler przygotowała warsztaty kulinarne z food recyklingu. Tematem przewodnim dzisiejszego przewo-, dzisiejszego wieczoru jest przyroda, kultura i architektura. Zależności pomiędzy tymi pojęciami przedstawi i wyjaśni gość dzisiejszego wieczoru pan Marek Budzyński, architekt i urbanista. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Ja, ponieważ już zostałem przedstawiony jako, jako architekt, to ponieważ mam występować w roli eksperta, to wyjaśnię, czym się zajmuję. A zajmuję się uczestniczeniem w procesie przekształcania przestrzeni. Ludzkość to czyni od zarania swoich dziejów około sto tysięcy lat. Staram się uczestniczyć w tym procesie w taki sposób, by podstawowym kryterium oceny jego zmaterializowanych efektów było, czy tworzy warunki podtrzymujące życie. Życie w ramach poznania racjonalnego jest unikatem. Wierzymy, że istnieje gdzie indziej, tak, wierzy, tak jak wierzymy w istnienie Boga. Nie mamy na to dowodu. Życie człowieka jest uwarunkowane całością procesu od Big Bangu. Stanowimy jednię z wszechświatem poprzez tak zwaną boską, która buduje wszystko. Jest jednią i wielością, materią, energią, duchem. Człowiek jest całkowicie uzależniony jako niezwykle skomplikowana organizacja od warunków i procesów przyrodniczych, którym Bóg go wykreował.
W końcu już z Biblii wiemy, że byliśmy wykreowani z gliny i tchnienia ducha. Teraz, od stu tysięcy lat, ludzkość tworzy swoje uwarunkowania. Jesteśmy już tak samo uwarunkowani naturą, jak i kulturą, cywilizacją. Problemem jest, że działalność i życie współczesnego człowieka uwarunkowane są grabieżczym i destrukcyjnym stosunkiem do natury. Oczywiście nie do wszechświata, ale do tego jedynego miejsca, jakim jest przestrzeń kilkunastu kilometrów dookoła powierzchni kuli ziemskiej. Przestrzeń, w której stwarzanie boskie lub jak kto woli ewolucja wykreowała warunki podtrzymujące życie, a później je samo. Jest nas siedem miliardów, a trzy i pół miliarda mieszka w miastach. Za dwadzieścia lat ma, ma być nas dziesięć miliardów. siedem miliardów mieszka w miastach. Zamieszka w miastach. siedem miliardów zamieszka w miastach. Obecnie ludność miast ma trzy i pół miliarda, czyli w przeciągu dwudziestu do trzydziestu lat ma się zwiększyć o trzy i pół miliarda. Czyli w przeciągu, w przeciągu dwudziestu lat mamy zbudować miasta dla trzy i pół miliarda ludzi, czyli to, co ludzkość zrobiła przez te no, kilka tysięcy lat dotychczas. Dlatego, jeżeli dołożymy do tego jeszcze zmiany klimatyczne, te najbliższe dwadzieścia trzydzieści lat pewno jest decydujące o losach istnienia życia. To są fakty powszechnie znane. Nie ma wyjścia. Trzeba przekształcać przestrzeń tak, by to przekształcanie jednocześnie utrzymywało warunki naturalne, podtrzymujące i kreujące życie biologiczne i jednocześnie utrzymywało i tworzyło życie osobowe, publiczne i kulturowe. I to musi być podstawowym celem przekształcania przestrzeni. Ja wierzę, że Bóg dał nam rozum i wiarę, instynkty i czucie, byśmy ich używali w drodze do Niego w nieskończoność. Wykorzystując pięćdziesiąt lat praktyki z tej drogi, mam przekonanie, że jeżeli budujemy dom, To jest ten pierwszy, prawda, obrazek. To jego wnętrze tworzy warunki wspierające zdarzenia w nim się dziejące. Osobę, rodzinę, szkołę, zespół produkujący, zespół poznawczy i temu podobne. Tworzy wewnętrzną organizację zdarzeń twórczych w tej przestrzeni, jednocześnie minimalizującą zużywanie czynników zewnętrznych, jak i minimalizującą powstawanie różnego typu zanieczyszczeń, uciążliwości emitowanych na zewnątrz. Jego powłoka z jednej strony musi współżyć i wspierać przyrodę w podtrzymywaniu procesu tworzenia warunków życia biologicznego, a z drugiej strony podtrzymywać i kreować życie publiczne, wspierać tworzenie się więzi umożliwiających powstawanie charakterystycznej dla miasta synergii. Miasto to organizacja procesów w przestrzeni, historycznie izolujących się od niebezpiecznej przyrody, a teraz zdecydowanie pasożytniczych, grabieżczych i destruujących naturalne procesy tworzące warunki życia. W obecnym przedziale czasu urbanizacja to podstawowy proces lokowania obrotu i wymiany wirtualnych pieniędzy kumulowanych w coraz węższej grupie ludzi. Proces ten służy zawłaszczaniu przestrzeni i ukierunkowywaniu działań ludzi w strefę bezrefleksyjnego życia z dnia na dzień. Ten typ działań w strefie zwanej zurbanizowaną jest jak rak w stosunku do organizmu człowieka. Odwrócenie narastającej destrukcji wymaga radykalnej, radykalnej zmiany światopoglądu elit. A to może wymusić tylko, o ile przeżyje, demokracja, czyli zwrot do osoby i społeczności. Wartościowania zdarzeń wartością świadomego życia osoby i jej środowiska. Teraz pokażę przykłady projektów ukierunkowanych na dążenie do jedni natury i kultury, i realizacji wykonywanych pod moim kierunkiem w różnych okresach i ograniczeniach płynących z naszej historii czasów najnowszych. Ostatnie czterdzieści lat. Ten plan, który w tej chwili pokazuję, jest to plan, który mówi, że miasto musi z jednej strony mieć przestrzenie, te czerwone, przestrzenie, gdzie dokonuje się akcja globalizacyjna, która jest praktycznie niekontrolowalnym procesem, a z drugiej strony jednocześnie są te dwa takie jakby zewnętrzne kwadraty, są to miasta o charakterze tradycyjnym, czyli miasta, w którym wszystkie relacje człowieka są w kategoriach twarzą w twarz i w kategoriach dostępności do wszystkich funkcji społecznych niezbędnych, a takich jak sklep, szkoła, przedszkole, sport. A cała taka struktura musi być w pełni zrelacjonowana z zielenią, z naturalnym, z, znaczy z, z czynnym biologicznie e, przyrodą i wnikającą do środka i tworzącym właśnie tą strukturę współdziałania i współżycia jednego z drugim. Pierwszą taką bardzo kompleksową i realizacyjną pracą wykonywaną właśnie na zasadzie rozwoju zrównoważonego, czyli rozwoju, który łączy sprawy związane natury i kultury w jeden, w jedne przestrzenie wzajemnie się podbudowujące, to był Ursynów Północny. On istnieje. Istnieje oczywiście w formie mocno hmm, niekompletnej, tak bym to nazwał, ale na tym podstawowym założeniem, na tym fragmencie miasta było właśnie to, że budujemy miasto wielofunkcyjne, to znaczy miasto, w którym znajdują się oprócz mieszkań wszystkie możliwe inne funkcje tworzące życie miejskie i które wzajemnie się wspierają i tworzą właśnie charakterystyczne dla miasta warunki powstawania synergii. Ursynów skończył się budować ta jego część podstawowa w siedemdziesiątym ósmym roku. Budowa tych mieszkań dla czterdziestu tysięcy ludzi trwała cztery lata. Są to Rzeczy, których obecnie się nie daje zrobić, a jednak wtedy się dało. Natomiast kształtowanie się tego miasta trwa do teraz. Pierwszym taką próbą, którą tą strukturę ograniczoną straszliwą technologią wielkiej płyty, bo taka, taką mieliśmy do dyspozycji technologię do budowania tego miasta, no to było uzupełnienie jej tkanką obywatelskich akcji dobudowywujących i przekształcających tę strukturę, strukturę, tą strukturę powstałą w tej technologii niebywale sztywnej. Niestety ta akcja została zastopowana i w, jeszcze w latach, początku lat osiemdziesiątych, a w, po osiemdziesiątym dziewiątym niestety przez nowe władze nie podjęta. Ta drugą takim elementem Ursynowa to było zbudowanie w środku Ursynowa Śródmieścia. Zamiast, zamiast takiej ogromnej arterii komunikacyjnej i wielkiego, wielkiego pasażu ursynowskiego, takiej wielkiej supergalerii handlowo-usługowo-kulturalnej i tak dalej, zrobić Śródmieście. Ta akcja była już o tyle z powodzeniem, że ten plan został przyjęty przez nowe władze do jakby realizacji i tak wygląda w tej chwili główna ulica Alei Ken i to jest z całą pewnością już ma charakter ulicy miejskiej, takiej wielkomiejskiej, to jest ulica Ursynowska. Obok ten plan również regulował powstanie takich zespołów, w którym właśnie ta jedność, jedność życia społecznego, publicznego, w, wyrażającego się klasyczną ulicą handlową i placem oraz powiązania z naturą też została zrealizowana na Ursynowie. To jest powtórzenie tego ideogramu, który się stał podstawą do realizacji tego fragmentu, nazwanego Pasaż Ursynowski. I tak on wygląda w tej chwili. Na tej ulicy jest autentyczne e, takie małomiasteczkowe życie, no bo to jest w końcu niewielkie miasto.
Około trzydziestu tysięcy ludzi. Ta część Ursynowa to jest tak zwany pasaż ursynowski, który prowadzi do placu przed kościołem. Na tym placu przed kościołem rzeczywiście dzieją się miejsca takie jak na, na placach tradycyjnych się działy, różne wydarzenia społeczne, a o różnym charakterze, również wykorzystanie fontanny jako czas rekreacji i zabaw dziecięcych, a w środku tej zabudowy taka sielanka, prawda? Taki zestaw e, pokazane tej jedności przeciwieństw. Jest to e, to, co w tej chwili mówimy, że to jest niedobre, znaczy jest to zamknięte podwórze, ale jest to w końcu pod, zamknięte podwórze to jest e, z rodem z dziewiętnastego wieku e, pewna struktura miejska, tylko o innej skali i innym, tak powiem, charakterze, jeśli chodzi o życie. Tak wygląda to wnętrze, a z drugiej strony tych budynków takie życie, jakie widzieliście Państwo pod spodem. Chodzi mi o to, że to się dawało, <laughs> dawało zrobić w okresach, kiedy e, aktualnie panujący nam ideologia neoliberalizmu nie była jeszcze aż tak okrzepnięta, jak jest w tej chwili. Teraz się tego typu rzeczy nie daje zrobić, czego takim przykładem będzie taka a, próba rozwiązania urbanistycznego rejonu ulicy Piotrkowskiej w Łodzi, gdzie proponowaliśmy właśnie ten schemat wdrożyć, no, aktywizując y, współdziałanie y, miasta i obywateli zamieszkujących w tym rejonie, a tam miasto w tej chwili poza samą ulicą Piotrkowską po prostu jest częścią, jakby powiedział, gnijącego organizmu. Te hasła właśnie aktywizacji społeczeństwa i budowy nowego śródmieścia kompletnie nie znalazły w sobie swojego, swojego no, jakiegokolwiek rezonansu. Także mm, próba odtwarzania miasta w jego pierwotnym rozumieniu, to znaczy, że jest to miejsce, w którym tworzą się więzi i różnego typu interakcje między osobami, no, przez stale jakby jest w odwrocie i w zaniku.
Po dziewięćdziesiątym roku, po wszystkich moich niepowodzeniach w wprowadzaniu tej haseł urbanistycznych, właśnie tworzących jednie natury i kultury, rozpocząłem działalność tylko architektoniczną, a w której też jednak starałem się znaleźć ten. I efektem tego jest po wygraniu konkursu zbudowanie Sądu Najwyższego, w którym właśnie te związki przeszłości z teraźniejszością i budującą nadzieję na sprawiedliwą przyszłość oraz związki z naturą były mocno podkreślane. Również te próby jakby odtworzenia relacji czystej sztuki z architekturą. Podobnie, podobnie udany wygrany konkurs na Bibliotekę Uniwersytetu Warszawskiego, w którym te wszystkie hasła udało się zrealizować w pełni i w której funkcjonowanie no, świadczy, że jest to społecznie niezwykle potrzebna i akceptowana droga za, za, zarówno związków z kulturą i z tym twórczym, twórczami, twórczymi formami życia, jak i wspieraniu natury. To jest konkurs, który już jest późniejszy i który właśnie już nie udał się. To znaczy ta droga dla budynku Solidarności w Gdańsku nie sprawdziła się, już została no, wyraźnie odrzucona i budynek, który miał kreować związki między, między przeszłością walki o sprawiedliwe i społeczne państwo, no, został wyraźnie odrzucony, a również związki z podkreślające e, związki z e, religią i z Kościołem, bo to jest ta sala Jana Pawła w tej Solidarności, która była elementem, który miał łączyć wszystkie, no taki tworzyć duch tego budynku, również nie, no, nie została ta historia zaakceptowana.
To dość zabawne, ale jedyny racjonalny argument, jaki usłyszałem od sędziów, bo opinii żadnej formalnej nie było, to było to, że ten budynek kreował takie wizję sielankowego życia i że to jest całkowicie niedopuszczalne. Choć wydawało mi się, że Solidarność właśnie na tym się opierała, że miała to na, nadzieję na to, na tę mm, Świątynię Opatrzności, która w, była takim projektem w okresie przełamania się, przełamania się już takiego jednoznacznego pójścia naszej struktury administracyjnej i politycznej państwa w kierunku takiego twardego, fundamentalistycznego neoliberalizmu, w którym tylko obrót pieniądza jest rzeczą istotną. I tu niestety ta idea świątyni ekumenicznej, oparta o ideę Jana Pawła, no, w sumie przez Kościół została odrzucona, no, również z takich powodów, powiedziałbym, instytucjonalnych.